<laughs> Co?
No ja nadal się nie dowiedziałem ważnych rzeczy.
No ale proszę, no proszę.
No ale słuchaj, oferujesz mi tylko je- jednego golda.
No dobra, moi kumple też kupią. Będzie warunek przyjęcia. W aplikacji będzie. Kupiłeś wymagania takie, czai pan? Proszę, proszę. No zawsze chciałem mieć własną organizację.
No ale tylko goldy kupicie?
No dobra, jeszcze rodzinki będziemy kupować. Będziemy handlować usługami za hajs I C.
No a powiedz mi, co wy tam gracie?
No gang czarnuchów, nigersów.
Z korzeniami ruskimi, tak?
Y, tak, tak, rosyjscy imigranci, murzyni, wie pan.
I skąd wy tam przyjechaliście?
No oczywiście, że z Liberty City, nie?
A gdzie to jest?
No to jest Liberty City, no to Liberty City się grałeś. Jak ma pan misję taką w singlu, że trzeba lecieć samolotem, to na górę, no to na górę od trzeciego miasta, tego takiego, wiesz pan, no z pustynią.
Samolotem? No ale proszę mi to jasno mówić, bo zaraz się rozłączę.
Proszę, proszę. Błagam.
No a co mi z takiego proszę?
Ja, ale jak,
Kupujecie tylko goldy i ich będziecie nimi handlować, to jest za mało na organizację.
ale pan zarobi.
No ja co robię grosze, ja chcę jakieś pieniążki przelewem.
A, no to trzeba było tak od razu, zapi- zaraz zapytam mamy, czy mi da na przelew. Dobrze?
I numer od razu do mamy. I do taty.
Numer do mamy, a mama ładna jest moja.
No a do taty chcę bardziej.
O. <laughs> Bartosz Misiak jest gejem.
Coś powiedział o mnie?
Krążyły takie pogłoski, no. Y, Ja w ogóle, ja mam informacje dotyczące innej organizacji i słyszałem, że tamci ludzie pana obrażają. I za te informacje, o kogo chodzi, ja bym chciał, żeby pan mi dał tego lidera i jej grupę moją.
No.
Proszę. Ja panu powiem, kto to powiedział takie brzydkie słowa na pana i...
No to podaj jakiś przykład tego słowa.
Dobrze? No to taki... A Jezu, on się nazywa na forum Wiciu. No i on chciał...
Proszę, proszę chwilę poczekać.
Dobrze.
Wiciu normalnie.
Wiciu i taki, takie gówno, apostrof taki.
Ale przed czy na końcu?
On przed chyba. On ma, on ma taki obrazek z tych, wie pan, chińskich bajek i... No,
No ja tutaj żadnego Wicia nie widzę z chińskim. To jakiś znajomy jest.
no nie wiem, dobrze.
Powiązania Geralt z Rivii.
On grał w Road, Road Rangers grał.
Road Rangers. Jak to się pisze?
Tak. Road Rangers. Pisze się Ro, Road Rangers.
Ry.
Tak się pisze.
R O D Rangers.
No i ja nic takiego nie znalazłem, co mi wciskasz kit, koleś.
No to jak pan kupić pan jest, czy co, kurde?
Proszę mi to napisać.
Pierdolo... Popierdoliło pana do reszty.
Proszę mi to napisać.
Dobrze, proszę poczekać, ja muszę klawiaturę wyciągnąć.
Ja nie mam całego dnia, ja się zaraz rozłączę i nie będzie miał pan lidera.
Już panu piszę.
Szybciej. Road Rangers. No dobra, skopiujemy sobie. Pamiętaj, jak tego nie znajdę.
Powinno wyszukać.
No mam coś, mam coś.
Pan... No to ten lider taki.
Ostatni post to jest... Zna pan Geralt z Rivii?
Tak, to jest bardzo dobry gracz.
To zobaczmy jego profil. Karta gra, ale tutaj ma troszkę wpisów w tych logach.
No to jest...
Odwalacz taki.
Wie pan, co oni go wrobili, taki... Taki no.
No to ja mu... Czek, muszę sprawdzić, czy ma jakiś majątek na postaciach.
Ma, oddał panu. Prze, prze, znaczy się nie przelał, nie, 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 broń Boże. Proszę pana.
Przepraszam na chwilę. Sprawdzę mam.
Dobrze.
Co jest?
Ale tutaj karam, kurwy.
Wróciłem.
No.
Musiałem mm, odebrać od listonosza cztery tysiące w paczce.
Dobrze, tak. To moje chyba wysłałem panu przed chwilą.
Dobrze, mamy tutaj profil. Hmm. Geralt z Rivii, tak?
To jest taki bardzo dobry gracz.
Bennett White. O, tutaj widzę, że blokadę dostał postaci.
No to go wrobili, wie pan. Karę dostał. Rafał Marzecki to moja mama. I on, on, on za dużo, wie pan, jedynek ma w dzienniku. I no i dostał karę na w postaci bana.
No to ja może odblokuję tą postać.
O, wie pan co, by było super, jakby tak pan zrobił, naprawdę. A co pan je? Ugotować panu coś, proszę pana?
Ja jem. Nie interesuj się.
Proszę pana, dlaczego pan jest niemiły dla mnie?
Kolego, słuchaj mnie. Ty masz naprawdę jakiś do mnie problem?
Ja bym chciał panu wyjebać.
Bardzo mi miło. Czy mogę słyszeć takie miłe słowa?
Ja bym chciał pana na solówę wyzwać.
Mm, Geralt z Rivii.
Jest taka możliwość?
Ban.
O, bardzo dobrze.
Debil. Dobrze, proszę.
To było pańskie konto i nadal pan chce organizację?
Dobrze. Yy, tak, tak, ja naprawdę bym chciał.
A... A co wyście tą swoją organizacją wnieśli na nasz serwer?
No wie pan, dużo D M-u i w ogóle. Proszę poczekać, bo mama krzesłem mnie chce uderzyć. Muszę koszulkę moją założyć, proszę poczekać. Jezu, mama, przestań! Ja tu rozmawiam! Ja chcę admina mieć na serwie. Mama, spadaj. Tak jestem, panie szefie. Brałem przepoconą koszulkę, bo śmierdzi, ale to co? Y,
No, poza D M-em. Proszę mi tutaj...
y, no, no wie pan, ca-, cashmakers i w ogóle.
No w jaki sposób pan chce zarabiać?
No, będę okradał, będę, będę okradał, będę bił, napadał ludzi. Gwałcił, gwałcił O O C też można. Wie pan. Bo O O C to jest to w grze, tak?
To mógłbym się zastanowić, ale ten gang będzie na abonament.
Ale ja proszę bez, bo wie pan, mama nie wie, że wyciągam jej z portfela.
No ale ten abonament nie będzie duży.
Ile?
trzysta.
Pięciu, pięćdziesięciu złotych się... Ojej, proszę pana, nie da się mniej.
No to powiedzmy... Mm, ile tam byłbyś skłonny dać? Na tydzień.
Na tydzień?
Tak, na tydzień. Plus te goldy musicie sprzedawać.
A może być... A może być w naturze? Ja mam dwanaście lat, myślę, że pana zadowolę.
No ja już mam swoich tutaj. Nie, proszę pana.
Nie chciałby pan takiego dwunastolatka? Bo wie pan, ja, ja jest,
No a tata w domu jest? Byś zawołał.
ja jestem, wie pan, homoseksualistą.
No a jest tata w domu. No jak...
Tata, tata jest z moim chłop-, tata jest z chłopakiem właśnie teraz.
Twój tata jest zajęty, tak?
Tak, z chłopakiem teraz siedzi na dworze.
No to chyba będziemy musieli się pożegnać.
Proszę, to ja mogę zawołać tatę. Oni na pewno by chcieli w trójkącik pójść.
To proszę go zawołać. Czworokącik.
A z kim? A ja też mogę?
A. Na cztery baty. Na trzy baty.
No, proszę, ja, mi naprawdę zależy, żeby pograć.
No, no chyba mogę się zgodzić.
Tak. Yeah. Mama, słyszałaś?
No ale ma pan bana.
Słucham?
Ale ma pan bana.
To M K założę, wszyscy mają M K.
Słucham?
Ja nie mam debila.
Mogę mieć M K, proszę pana. Taki Mibik ma tysiąc M K i w dupie to mają.
No. Ja nie mam tego w dupie, bo on majątek kupuje za pieniążki O C.
Naprawdę. No i to jest przekupne kurestwo na tym serwie, proszę pana.
A pan mój serwer teraz obraża?
Jebał pies pana serwer.
<laughs> Ale proszę się tak nie wyrażać. Proszę pańską mamę, matkę zawołać.
Mama! Mama! Jakiś pewny chłopak chce z panią pogadać. No, taki kolega, kolega z gry.
Panie.
No już daję panu. Halo? Dzień dobry. Słucham, słyszy, słyszy mnie pan?
Halo, halo?
Tak, słucham.
Czy rozmawiam z tatą?
Tak, tak. Właśnie, właśnie zapinam spodnie.
Jak, jak się pan nazywa?
Ja się nazywam Zygfryd.
To ma pan bardzo męski głos.
Wiem. Aha.
Ile ma pan lat? piętnaście?
dwadzieścia sześć. I ocie-, ociekam seksem.
No to... A proszę podesłać jakąś fotkę, to może z synkiem się dogadamy.
A, a jaką pan by chciał?
Najseksowniejszą.
No wie pan, ja tu... dwadzieścia złotych od zdjęcia.
No ale pański syn tutaj inaczej chyba to załatwiał.
Ale no,
Kocha pan syna?
to tylko w nocy.
Na co dzień nie.
Na co dzień tylko jak mi obciąga rano.
No to ale pański syn się ze mną ładnie umówił.
Na co?
No wie pan.
No ja nie wiem, no.
No to się pan dowie.
No proszę, proszę w chuja nie lecieć.
No ale pan się dowie w przyszłości.
No ja panu wy-, wyjebię chyba panu, proszę podać adres.
No nie podam. Po co panu? Ja się boję.
No ja proszę pana. Dawaj na solo, kutasiarzu pierdolony, wyjebać ci lepę z ucha na ryj, pysk, szmato.
Proszę synka zawołać.
Synek, chodź tu. Już idę, tato. <clears throat> Tak, słucham.
Nie dostanie pan organizacji.
No ale dlaczego? No proszę, czemu? Co się stało?
No, no musimy niestety się pożegnać.
No, dlaczego? <laughs> Ale ja tak proszę.
Ale to już na mnie nie działa.
Więc ja odwinę, zastępię.
No pański ojciec zjebał.
Ale to jest mój stary. Mi powinien dać admina. Ty kurwa jebana. Ja mam kałachka w domu rozpierdolę.
A tam jakiś, jakiś głos jeszcze słyszałem. Może pomyślę.
To moja mama.
Mogę jeszcze pomyśleć, tylko kto tam jeszcze gadał, kto się tam śmiał?
Jakiś cfel, kurwa, z podwórka.
Proszę tego cwela z podwórka zawołać.
Nie cfelu z podwórka, chodź tu.
Tak.
No jakieś tam inne śmiechy słyszałem. To jakaś inna osoba.
A, to moja żona. Ruchaliśmy się.
No a? Proszę coś podesłać, jakiś dowód.
No dobrze, już panu wysyłam. E, już panu wysyłam. E, proszę, ma pan stronę internetową naszą. O kurwa. Proszę zobaczyć. Bardzo interesujący materiał z naszego ostatniego wieczoru.
Zaraz zerknę. A teraz musimy porozmawiać o formalnościach.
Tak.
Pański syn oszukał mnie na dwa tysiące złotych.
A ja nie mam syna, proszę pana.
No to ten pedał.
A, ten cfel. A jebał go pies.
No ale on mnie...
Nienawidzę go.
On już...
Szmaciarz taki głupi skurwysyn mały.
On mnie oszukał. Ja dzwonię po policję.
Oszukał pana?
Dzwonię po policję.
A na ile pieniądza?
Na piętnaście złotych, ale to jest poważna kwota.
piętnaście złotych to ja tyle się wycieram codziennie rano w kiblu.
No ale proszę się nie śmiać. Tam jakiś ten ped...
Chce pan? Ja mogę panu dać piętnaście tysięcy.
Nie chcę piętnaście złotych.
Dobrze. Proszę, po... a ja takich groszy nie posiadam, przykro mi.
Ale proszę.
Ale, ale... Ale chodź... Wie pan co? Pana poziom jest żenujący. Jak ja, ja nie rozmawiam z ludźmi na takim poziomie jak pan. Pan naprawdę jest nie na moim poziomie, pan jest na poziomie podstawówki, proszę pana. Ja skończyłem gimnazjum. U mnie w gimnazjum by pan dostał od razu w pierdol, jakby pan się pokazał. Oj, przyszło. Czy babcia? Co? Z kolegą. Z Wiktorem, a co? <laughs> Z Wiktorem gadam. Bo się na...
Hehe.
Chcę coś kupić. Dobrze, przepraszam, to był mój, wie pan, mój kolega dobry.